Siemano, z tej strony Miłosz z kanału RAP TALK. Witam was w serii, gdzie przedstawiam najświeższe newsy ze świata rapu. Ślicznie proszę o zostawienie suba, ale nie przedłużając, zaczynajmy z odcinkiem. A w dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o: Rodzina 2Paca wynajęła prawnika, aby ten wziął pod lupę Diddy'ego. Siostra Alberto i Josefa Bratana wchodzi do freakowego oktagonu. Poznaliśmy pełny merch Bambi we współpracy z McDonaldem. Fagata groziła dziewczynie Malika? Śliwa odpowiedział na film Grande Connection, a ten przypuścił natychmiastowy kontratak. W ostatnim czasie nazwisko 2Paca Shakura znów pojawiło się w mediach, a to za sprawą działań jego rodziny, która postanowiła dogłębnie zbadać okoliczności śmierci rapera. Tupac, zamordowany we wrześniu 1996 roku, stał się niekwestionowaną ikoną kultury hip-hopowej, a jego tragiczna śmierć od lat budzi wiele kontrowersji i pytań bez odpowiedzi. Teraz rodzina 2Paca zatrudniła znanego prawnika, czyli Alexa Spiro, aby sprawdził, czy Sean Diddy Combs miał jakikolwiek związek z tą sprawą. Diddy od dłuższego czasu zmaga się z poważnymi oskarżeniami, które obejmują handel ludźmi i przestępstwa seksualne. Na tym tle do śledztwa mogą dołączyć kolejne zarzuty związane z zabójstwem 2Paca. Przez lata Combs wielokrotnie był wymieniany jako osoba potencjalnie zamieszana w spisek, mający na celu eliminację legendarnego rapera. Już w 96 roku Duane Keefe D. Davis, czyli były szef gangu, zeznał, że Combs oferował mu $1 000 000 za zamach na życie 2Paca. Zeznania te, mimo że wielokrotnie kwestionowane, teraz ponownie nabierają nowego znaczenia. Keefe D, który został aresztowany w 2023 roku, czeka na proces zaplanowany na marzec 2025. W międzyczasie sprawa stała się jeszcze bardziej skomplikowana, kiedy rodzina 2Paca zdecydowała się zlecić dalsze dochodzenie. To, czy Combs rzeczywiście odegrał jakąś rolę w tragicznych wydarzeniach z 96 roku, pozostaje na razie w sferze spekulacji, ale faktem jest, że jego nazwisko pojawia się wielokrotnie w dokumentach śledztwa. W jednej z rozmów z policją Keefe D stwierdził, że spisek na życie 2Paca miał swoje początki w Kalifornii, a Combs miał odegrać w nim kluczową rolę. Warto przypomnieć, że Diddy wielokrotnie zaprzeczał wszelkim związkom z zabójstwem Shakura. Już w 2008 roku Diddy stwierdził, że te zarzuty są absurdalnie i całkowicie fałszywe. Podkreślił, że ani on, ani Notorious B.I.G., który również zginął w tragicznych okolicznościach w 1997 roku, nie mieli żadnej wiedzy o planowanym ataku na 2Paca. Mimo to obecne oskarżenia wobec Diddy'ego mogą poważnie zaszkodzić jego karierze i reputacji. Nie tylko zmaga się on z oskarżeniami o handel ludźmi, ale także z nowymi zarzutami o molestowanie seksualne, które dotyczą nawet małoletnich. Sytuacja Combsa staje się coraz trudniejsza. Odrzucony wniosek o kaucję mimo oferowanych 50 milionów dolarów oraz planowane pozwy od 120 osób to tylko niektóre z problemów, z jakimi ten musi się teraz mierzyć.
Jessica Kucz, czyli siostra Alberto i Josefa Bratana, zaskoczyła swoich fanów ogłoszeniem, że dołącza do świata freak fightów. Federacja Prime MMA ogłosiła jej debiut w oktagonie, a jej pierwszą przeciwniczką będzie niejaka Anna Andrzejewska. Walka odbędzie się 26 października podczas gali Prime 10 w Ostrowcu Świętokrzyskim. Jessica, mimo że do tej pory nie była kojarzona z freak fightami, postanowiła spróbować swoich sił w tej kontrowersyjnej i popularnej w ostatnim czasie formule walk. W jednym z wywiadów przyznała, że wcześniej nie śledziła z bliska freak fightów, nawet gdy jej bracia uczestniczyli w tego typu wydarzeniach. Teraz jednak, będąc częścią tej sceny, ma okazję zobaczyć, jak wygląda to od środka. Jak sama stwierdziła, wrażenia są póki co pozytywne. Choć Jessica jest już znana jako trenerka personalna, jej wejście do świata walk wzbudziło spore zainteresowanie, zwłaszcza w kontekście relacji z jej sławnymi braćmi. Niektórzy komentują, że nie przypomina swoich braci, co skłoniło ją do lekkiego komentarza na temat różnicy w wyglądzie. Podkreśliła, że to jej jaśniejsza karnacja wzbudza zdziwienie u niektórych, ale to, co łączy ją z braćmi, to silny charakter i cięty humor, z którego są znani wszyscy członkowie rodziny Simao. Alberto, starszy brat Jessiki, wyraził swoją dumę z jej osiągnięć w mediach społecznościowych. Przypomniał, że od najmłodszych lat byli z Josephem dla niej wzorem, jednak to właśnie Jessica przeszła ich wszystkich pod względem zaangażowania i pasji do sportu. Alberto wspomniał, że siostra nie tylko doskonali się jako trenerka personalna, ale również studiuje fizjoterapię, co jest dowodem jej determinacji i dążenia do samodoskonalenia. Rodzina Simao, która zdobyła już popularność na polskiej scenie rapowej, teraz zaczyna być kojarzona także z ringiem freak fightowym. Jessica, choć dopiero debiutuje w tej roli, ma już za sobą lata doświadczenia sportowego. Jako trenerka personalna pracuje z wieloma podopiecznymi, a jej wiedza i umiejętności z pewnością przydadzą się w nadchodzącej walce. Czy siostra braci Simao zdoła udowodnić swoją wartość w oktagonie? Fani, zarówno jej, jak i całej rodziny, z niecierpliwością czekają na jej debiut. Fani Bambi mają powody do radości. Już jutro nastąpi oficjalny drop limitowanej kolekcji, która powstała we współpracy z McDonaldem. W ramach tej wyjątkowej kolaboracji, która rozpoczęła się od koncertów Bambi na dachu jednej z restauracji sieci pod koniec września, teraz pojawi się również unikatowy merch, na który fani czekali od kilku tygodni. McDonald's ogłosił, że limitowane produkty z kolekcji Bambi będą dostępne w ramach programu lojalnościowego sieci, co oznacza, że fani będą mogli zdobyć je, wymieniając punkty zdobyte w aplikacji McDonald's. Drop, który zaplanowano na jutro, wzbudza spore zainteresowanie, ponieważ oprócz typowych dla współprac tego typu elementów, takich jak koszulki, czapki czy kurtki bomberki, kolekcja zawiera również bardziej nietypowe przedmioty. W ofercie znajdują się m.in. okulary przeciwsłoneczne, szlafrok oraz mikrofon. A oto pełna lista dostępnych przedmiotów wraz z liczbami punktów, które trzeba zgromadzić, aby je zdobyć. Szlafrok 5800 punktów, bomberka 7200, zwykła koszulka 3400, Okulary przeciwsłoneczne 1800, czapka 2300, mikrofon 9500. Że fani będą mogli wybrać jedynie jedną nagrodę z każdej kategorii, niezależnie od liczby punktów zgromadzonych na koncie. To oznacza, że decyzja o tym, który z produktów będziecie chcieli zdobyć, będzie wymagała sporego zastanowienia, szczególnie że niektóre z nich, takie jak mikrofon, będą naprawdę wyjątkowe i raczej unikatowe. Fagata, jedna z najbardziej kontrowersyjnych polskich influencerek, od pewnego czasu próbuje swoich sił w muzyce, a tak dokładniej to w rapie. Na swoim koncie ma już kilka utworów, w tym współpracę z przedstawicielami labelu GM2L, czyli m.in. z Dichem. Od początku swojej muzycznej kariery blisko była związana z Malikiem Montaną, co wzbudziło wiele spekulacji. W mediach pojawiały się plotki, że to Malik wspiera jej muzyczną karierę, nie tylko pomagając w pisaniu tekstów, ale także kreując ogólny koncept jej utworów. Niektórzy uważali, że wspólny kawałek tej dwójki to tylko i wyłącznie kwestia czasu. Jednakże ostatnie wydarzenia mogą sugerować, że taka współpraca nie jest już zbytnio możliwa. A co dokładnie się wydarzyło, już śpieszę z wyjaśnieniem. Fagata postanowiła przeprowadzić sesję Q&A na swoim Instagramie, odpowiadając na pytania fanów. Jedno z pytań dotyczyło potencjalnej współpracy z Malikiem Montaną. Ku zaskoczeniu wielu, Fagata przyznała, że unikała tego tematu, ponieważ nie ma już kontaktu z Malikiem, a nawet nie chce komentować tej sytuacji. Dodała także, że nie rozmawiała z nim od dłuższego czasu.
Bardzo dużo osób mi zadaje to pytanie na każdym Q&A. I ja długo unikałam tego tematu, bo ja nie mam kontaktu z Malikiem i nie chcę tego nawet komentować. Po prostu tak to zostawmy, nie gadamy ze sobą. Dziękuję.
Kilka dni później sam Malik również zorganizował Q&A na Instagramie, gdzie odpowiedział na pytania dotyczące influencerki. Jedno z pytań dotyczyło potencjalnej piosenki z Fagatą. Malik odpowiedział zaskakująco otwarcie, stwierdzając, że Fagata groziła dziewczynie, która mu się podobała. Wyjaśnił, że wkręcił się w relację z Fagatą, a ona mylnie założyła, że są czymś więcej niż tylko znajomymi. Malik dodał, że kumplowali się zbyt blisko, co sprawiło, że Fagata zaczęła coś sobie wyobrażać. Na sam koniec podsumował to stwierdzeniem kuku na muniu. Fani Malika zaczęli dopytywać o szczegóły dotyczące sytuacji z dziewczyną, której Fagata miała rzekomo grozić. Malik odpowiedział, że nie jest to dziewczyna dla niego, skoro nie radzi sobie z takimi sytuacjami. Wyjaśnił, że prowadzi taki tryb życia i zawód, który wymaga silnej kobiety u jego boku. Dajcie znać, co sądzicie o całej tej sytuacji. Spotkałem się z kilkoma opiniami, że być może jest to zaplanowana akcja marketingowa, która ma właśnie napędzić hype pod nadchodzący kawałek tej dwójki. Napiszcie, jak wy się na to wszystko zapatrujecie i generalnie jak podchodzicie do tematu wywlekania takich rzeczy na social mediach.
Po 2 tygodniach milczenia Śliwa postanowił odpowiedzieć na zarzuty stawiane przez Grande Connection. W swoim filmie Śliwa odniósł się do kilku głównych oskarżeń, w tym o rzekome oszukiwanie inwestora z Cashflow Records, relacje z chłopakami z Pali się Studio oraz zarzuty dotyczące zbiórek charytatywnych. Śliwa w swoim półgodzinnym materiale próbował bronić się przed zarzutami, tłumacząc się, że w żaden sposób nie oszukał inwestora i nie wyłudził żadnych pieniędzy. Przyznał także, że stracił kontakt z ekipą Pali się Studio, ale sam nie wie, dlaczego do tego doszło. Odniósł się także do kwestii zbiórek charytatywnych, twierdząc, że wszystkie pieniądze trafiały do odpowiednich osób. Jednak nie przedstawił żadnych konkretnych dowodów na potwierdzenie swoich słów. Raper przyznał, że zdaje sobie sprawę z tego, iż jego słowa mogą nie być wystarczające, by przekonać opinię publiczną. Mimo to Śliwa podkreślił, że nigdy nie miał intencji oszukiwać innych, a jeśli coś przeoczył, to było to niezamierzone. W dalszej części filmu mówił, że gdyby rzeczywiście był takim oszustem, jak twierdzi sam Grande, to nikt nie chciałby z nim współpracować, a on sam spotykałby się z codziennymi konfliktami w social mediach. Warto zaznaczyć, że Śliwa w swoim całym materiale ani raz nie wymienił ksywki Grande, ani nawet nie odniósł się bezpośrednio do Oscara z Cashflow Records. Co więcej, film został opublikowany na całkiem małym kanale YouTube, który ma zaledwie kilka tysięcy subów. Nie zostało to zbytnio nagłośnione na jego głównych social mediach, co może sugerować, że raper nie chce eskalować tego konfliktu, ale jednocześnie chce mieć na swoim koncie odpowiedzi na zarzuty. Sam Grande nie czekał zbyt długo, by odnieść się do nagrania Śliwy. W ciągu zaledwie kilkunastu godzin od publikacji filmu na karcie społeczności rzekomego Ghostwritera pojawiła się ostra odpowiedź. Grande zarzucił Śliwie, że w jego materiale brakuje dowodów oraz kluczowych odpowiedzi na stawiane wcześniej zarzuty. Twórca zauważył, że Śliwa zamiast odnosić się do rzeczywistych kwestii, próbował się bronić ogólnikami i unikał konkretów. Zdaniem Grande, Śliwa nie podjął nawet próby przeproszenia osób, które poczuły się oszukane. W odpowiedzi Connection podkreślił, że nie zamierza odpuścić sprawy, zapowiadając kontynuację konfliktu. W komentarzu opublikowanym na karcie społeczności padają ostre słowa określające Śliwę notorycznym oszustem i patetycznym kłamcą. Grande ironicznie odniósł się do stwierdzeń Śliwy, że gdyby był oszustem, to nikt by z nim nie rozmawiał. W ocenie Grande takie podejście to robienie z siebie ofiary, podczas gdy rzeczywistość wygląda zupełnie inaczej. Do postu Grande zamieścił także kilka stron tekstu, w których to dokładnie wyjaśnia zarzuty wobec Śliwy krok po kroku, omawiając różne aspekty. Strona pierwsza, niejasności i kluczowe kwestie. Grande rozpoczyna swoją analizę od wyjaśnienia nieporozumień i niewyjaśnionych kwestii, które obciążają Śliwę. Porusza tutaj kilka wątków. Pierwszy, oszukiwanie fanów. Grande wspomina o naciąganiu widzów na zakup płyt, które rzekomo miały być dostępne w limitowanej liczbie.
Zamiast 500 płyt, które miały być dostępne, sprzedano ponad 1500 egzemplarzy, co według twórcy stanowi oszustwo wobec fanów. 2. Dwulicowość i podwójna gra. Śliwa miał działać na dwa fronty, zarówno współpracując z Sentino podczas wydawania albumu z Dawidem Obserwatorem, jak i myląc fanów co do swojego udziału w Step Army. Grande zarzuca mu fałszowanie wizerunku szefa wytwórni, podczas gdy faktycznie miał udawać kogoś innego. 3. Nagrywanie kobiet bez ich zgody. Najbardziej kontrowersyjny zarzut dotyczy nagrywania kobiet podczas intymnych kontaktów bez ich wiedzy. Grande ostrzega Śliwę, że ma na to dowody i może mieć to dla niego poważne konsekwencje prawne. 4. Oszukiwanie współpracowników. Grande zarzuca Śliwie, że ten regularnie oszukiwał osoby, z którymi współpracował, w tym producentów i fotografów. Miał nie płacić za sesje, inne usługi, co rzekomo było powtarzającym się schematem. 5. Zarzuty wobec Oscara z Cashflow Records. Kluczowy zarzut to to, że Śliwa nazywał Oscara złodziejem, mimo że on sam miał wyprowadzać środki z firmy i zmieniać hasła do kont. Strona druga. Próba wyjaśnienia zarzutów finansowych. Na tej stronie Grande kontynuuje temat oszustw finansowych, które miały miejsce między Śliwą a jego współpracownikami. Śliwa miał od samego początku wprowadzać ludzi w błąd, obiecując wielkie sukcesy i zyski z inwestycji, które finalnie się nie zrealizowały. Zamiast tego współpracownicy stracili pieniądze, które zainwestowali w jego projekty. 2. Strata Oscara. Grande pisze, że Oscar, który miał zainwestować w Śliwę 200 tysięcy złotych, nigdy tych pieniędzy nie odzyskał. Śliwa miał obiecać, że zwróci środki w 2 miesiące, co oczywiście nie nastąpiło. Strona trzecia. Relacje ze współpracownikami i manipulacje. Grande mocno krytykuje Śliwę za jego toksyczne zachowania wobec współpracowników. Śliwa miał nie tyle co oszukiwać ludzi, ale także blokować możliwości dalszej współpracy. 1. Blokowanie dostępu do kanałów YouTube. W związku z konfliktem z Oscarem, Śliwa miał zablokować dostęp do kanału YouTube, uniemożliwiając współpracownikom otrzymywanie zapłat za pracę. Grande zauważa, że to pokazuje skalę problemu. Inni artyści nie mogli otrzymywać swojego wynagrodzenia przez nieetyczne działania Śliwy. 2. Oszustwa przy koncertach charytatywnych. Twórca zarzuca Śliwie, że mimo deklaracji grania koncertów charytatywnych, Śliwa ostatecznie zatrzymywał część pieniędzy dla siebie, co zostało ujawnione w przypadku koncertu z Niziołem w styczniu 2023 roku. Strona czwarta. Zarzuty wobec działań wokół Mugo. Grande wyjaśnia, że Śliwa miał problemy z firmą Mugo, z którą współpracował i zarzuca mu, że celowo manipulował sytuacją w spółce, co w efekcie doprowadziło do poważnych strat finansowych dla innych osób. 1. Przepisywanie wynagrodzeń na siebie. Twórca twierdzi, że Śliwa nieuczciwie przypisywał sobie część wynagrodzeń, które powinny trafić do spółki, w której współpracował z Oscarem. Skutkiem tego jego współpracownicy nie otrzymali żadnych pieniędzy za swoją pracę. 2. Brak przeprosin.
Na koniec Grande stwierdza, że Śliwa nigdy nie przeprosił poszkodowanych, mimo licznych dowodów świadczących o jego oszustwach. Strona piąta, przykłady manipulacji i dowód w postaci wiadomości na ostatniej stronie. Pierwszy zrzut ekranu to rozmowa, w której Adam Kamiński, Adaś, pisze, że wszystko było gotowe na transmisję, ale Śliwa nie działał zgodnie z ustaleniami. To dowodzi, że blokada rap streamu nie miała miejsca z powodu Oscara, jak twierdzi Śliwa. Manipulacja w rozmowach. Grande pokazuje również fragment rozmowy z 6 października 2020, w której to Oskar miał zażartować o zamawianiu dwóch dziewczyn. Śliwa później wykorzystał tą rozmowę w innym kontekście, co miało wprowadzać w błąd jego fanów. Dowód ten miał pokazywać, że Śliwa manipulował faktami, aby lepiej przedstawić siebie w całym konflikcie. Szczerze mówiąc, nie pozostaje nic innego, jak czekać na pełny film Grande, w którym wszystko zostanie dogłębnie wyjaśnione. To na bank pomoże nam lepiej zrozumieć całą tą skomplikowaną sytuację. Na ten moment dajcie znać, co wy o tym wszystkim sądzicie i po czyjej stronie stoicie. Czy jesteście Team Śliwa, czy może jednak Team Grande? Dobra, a tak w zasadzie to w tym odcinku to już będzie na tyle. Przypominam jeszcze raz o zostawieniu suba, a na sam koniec życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się i siemanko.